Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Sylwek z tej strony. Mam przyjemność również przywitać Mateusza z Migawek Literackich. Cześć Mateusz.
E, Cześć, witaj.
Słuchajcie, mamy do omówienia kolejny komiks. Bardzo się z tego cieszę, Mateuszu, że znaleźliśmy wspólny język i, i chęci do tego, aby wspólnie omawiać. I tym razem przyszedł czas na Nocny krzyk Boraja Borja, Borja Gonzaleza. Co? Borja? Borgio.
E, Wiesz co, zawsze robię tak, e, że jak nie wiem, jak przeczytać, to sprawdzam na zagranicznych YouTubach, nie? Ale wiesz co, zapomniałem zrobić tego, więc najlepiej mówić zresztą nazwisko tylko, nie?
Borja González.
Borja Gonzalez.
Powiem Tobie otwarcie, że jest to dla mnie książka czy komiks dziwny. On jest osobliwy, bardzo, bardzo tajemniczy i niejednoznaczny. Mało tego, też otwarcie powiem, że ten komiks nie jest dla każdego. On jest dla pewnej grupy ludzi i teraz się zastanawiam nad tym, czy do tej grupy ludzi należysz ty, czy ty, widzu, i czy ja też należę do tej grupy ludzi. I myślę, że w trakcie tej rozmowy przekonamy się, czy to my jesteśmy odbiorcami docelowymi tego komiksu. Popatrzmy jeszcze na okładkę. Okładka, w ogóle książka jest dużych rozmiarów, w twardej oprawie, bardzo ciekawie też i narysowana. Ostatnio wszystko jest dziwne, na pewno też to zauważyłeś. Z Błękitnego Miasta znikają ludzie, krążą plotki o płaczącej zjawie, dziwnych obrzędach i krzykach rozdzierających noc. Teresa prowadzi małą księgarnię, handluje starą fantastyką, zinami, książkami o magii i okultyzmie. Laura to przywołany przez Teresę demon, ma różowe włosy i t-shirt z Pikachu. Co wyniknie z takiego spotkania?
Dziwne rzeczy.
Tak, dziwne rzeczy. I naprawdę ten komiks jest dziwny. Jest dziwny i w tej dziwności ma coś w sobie. Ale po kolei. Z opisu wynika, że będziemy mieć do czynienia z bohaterką imieniem Teresa. Jest to pewna kobieta, która prowadzi księgarnię. Księgarnię z różnymi mystery books, czyli z okultystycznymi książkami, tak? I dodatkowo pisze jakieś komiksy. Można powiedzieć, że jej życie jest, nie jest skomplikowane, jest, jest ciche, jest spokojne, jest monotonne, nie przeszkadza jej to. Do jej księgarni przychodzi stały klient. Tym klientem jest pewna młoda osóbka, dziewczyna Matylda. Matylda chodzi najczęściej z deskorolką w boku, ale też i bardzo lubi ziny, komiksy, które właśnie tworzy Teresa. Pewnego razu Teresa przywdziewa strój czarownicy i idzie do lasu. I następnie w tym lesie odprawia pewne czary, pewną magię, z której wywołała bowiem demona.
Tak jest.
Demona. Demona imieniem Laura. Gadaj, jesteśmy w Japonii. Laura jest dosyć specyficznym demonem, ponieważ, ponieważ ma różowe włosy, a także t-shirt w kształcie Pikachu. I co ważne, to to, że Laura jest w stanie spełnić pewien rozkaz, pewne życzenie Teresy. Słuchaj uważnie, dziewczyno, znasz reguły? Chyba tak. Nie przerywaj mi, wybacz. Znasz reguły? Spełnię twoje życzenie bez ograniczeń, bez wyjątków, choćby nie wiem jak ambitne czy niebezpieczne. Ja, Laura. I czy ona spełni życzenie Teresy i jakie to jest życzenie Teresy, to myślę, że nie odpowiemy na to pytanie.
Nie.
Aczkolwiek przemycę to jedno malutkie życzenie to na koniec tego filmu, bo jestem ciekaw, co będziesz o tym sądził. Ja tutaj mówiłem, że to jakaś skomplikowana fabuła jest, a z tego krótkiego streszczenia no nie wynika. No jest sobie Teresa, która e, pracuje w księgarni, robi sobie jakieś ziny, przebiera się za czarodziejkę, wywołuje demona, który spełni jedno życzenie. No i jest jeszcze, mm, jest jeszcze Matylda, dziewczyna, która jest jakoś tam zauroczona w, w twórczości Teresy. Gdzie tutaj jakaś osobliwość? Gdzie tu jest jakieś skomplikowane e, wątki są, powiedz mi.
E, Wiesz co, osobliwością może być też to, że e, w tle e, przejawiają się te zniknięcia, nie? Tych nastolatek, które, które mieszkają w tej małej miejscowości. I to w zasadzie e, to jest e, zdefiniowane już na samym początku, gdzie jest ten narrator z offu i to jest chyba e, głos radiowy, prawda? O ile się nie mylę. E, I e, no właśnie to, to jest jakby taką tą, e, nadaje takiej, takiej e, powiedzmy otoczki e, tutaj jak lekkiej niepewności temu, tej, tej całej fabule. E, No a tak jak mówisz, e, ta fabuła w gruncie rzeczy nie jest jakaś super skomplikowana, ona jest tak naprawdę bardzo prosta, aczkolwiek no, to, co dzieje się w środku i i jak to jest e, pokazane, no, czynią ten komiks czymś no, bardzo oryginalnym, prawda?
Mhm. No myślę, że jak najbardziej, tutaj masz rację, ale ja też y, specjalnie zadałem takie pytanie, ponieważ ja w sumie y, po przeczytaniu tej lektury uważam, że on jest bardzo tajemniczy. W ogóle ta cała historia, ona z pozoru wydaje się błaha, nic nieznacząca, ale jest tutaj ukryty kilka naprawdę takich wątków zupełnie owianych jakąś enigmatycznością.
Tak.
I co ważne, moim zdaniem, mm, atutem czy, czy taką magią tego komiksu jest to, że nie odnajdujemy za dużo odpowiedzi.
Tak naprawdę na dobrą sprawę można by było stwierdzić, że, że ten komiks daje, zadaje tylko pytania, a nie daje, nie, nie odpowiada na, praktycznie na nic. No i wiesz, ciekawą rzecz poruszyłeś na samym początku, bo, bo, bo stwierdziłeś, że ten komiks nie jest dla każdego, prawda? Pierwsze spojrzenie na, na, na strony wewnątrz już mogą niektórych ludzi odrzucić ze względu na to, jak, jak ten komiks jest rysowany, a, a, a będąc bardziej precyzyjnym, jak wyglądają twarze, prawda? Które jakby na dobrą sprawę nie wyglądają, prawda?
Dokładnie i chociażby to już powoduje, że ten komiks jest bardzo tajemniczy. Dlaczego? Ponieważ jak tutaj zau- zauważyliście pewnie, wszystkie głowy bohaterów nie mają, e, no nie mają twarzy. Po prostu no nie ma tych podstawowych elementów głowy, a mianowicie oczu, nosa, ust, kompletnie nic. I to już zaskakuje. To już powoduje, że coś, włącza się pewna taka myśl, aha, coś tu jest nie tak.
Coś jest nie tak i wiesz co, to jest charakterystyczny styl dla tego, dla tego autora, bo poprzedni komiks wydany w Polsce, Black Holes, Black Holes, tak?
Mhm, tak.
Black Holes też był, też był tak samo rysowany, też, też twarze pozbawione jakiejkolwiek mimiki, w zasadzie no, pozbawione po prostu atrybutów, tak? No, no jakby plamy, tak? To może jak już zahaczyliśmy o grafikę, to, to może pociągnijmy to. To, że nie ma, nie ma na twarzy żadnej, żadnych grymasów, żadnej mimiki, to jakby zmusza tego autora do, do pokazania w inny sposób emocji, tak? Emocji samych, samych, samych bohaterów oraz emocji tych scen, które, które, które pokazuje, nie? Bo na przykład nasz demon się budzi, prawda? Obudzony, obudzona została przez ptaszka, który śpiewa i jest użyty piktogram. Ptaszek ma twarz, zauważmy.
Też zauważyłem kota, który ma e, rysy na, na swojej głowie, tak? Ma oczy, ma nos, tak?
Ja nie wiem, jak trudno o tym mówić. E, Fakt, ale wiesz co, i właśnie tutaj widzisz demon, który się budzi, na twarzy nie ma żadnego grymasu, ale jej zdenerwowanie pokazane jest po prostu zmianą kolorystyczną, no włosami, tak, które są nastroszone i pik- piktogramem.
Zgadza się.
To jest prawdopodobnie jakieś zaklęcie, które dalej powoduje śmierć ptaszka, a śmierć ptaszka pokazana jest również piktogramem w postaci czaszki. Czyli to jest po prostu, wiesz, to jest tak jak komiksy nieme, nie? Czyli operowanie piktogramami, czasami, czasami bez i no, zmianą pozycji ciała, idealnym po prostu oddaniem kolorystycznym i tak dalej. Także to jest bardzo mocna strona tego albumu.
Zgadza się, ja pójdę krok dalej i ja powiem śmiało, że w taki sposób kojarzy się z mangami, że to jest styl mangowy.
Tak? I na pewno...
Bo ma wiele nawiązań do mangi też, nie?
Dokładnie. Tutaj jest bardzo wiele nawiązań i no nie bez kozery e, sama, e, sama postać i Matyldy, i postać Laury, tak? One mają coś wspólnego z, z Japonią. No zresztą pierwsze słowa demona, czy my jesteśmy w Japonii, tak?
Dokładnie.
O czymś świadczą.
Tak.
Brak twarzy to jest jeden z kroków do, ku budowaniu atmosfery tajemniczości, niepewności.
Dokładnie.
Drugie, nie powiedziałem o samym początku, ale ty o tym wspomniałeś. Początek w ogóle nas nie wita główną bohaterką, tylko wydarzeniami dramatycznymi tego, tej miejscowości. A mianowicie, a Christina, pamiętasz ją, prawda?
Tak.
dwadzieścia siedem lat, kelnerka z Kendwick. Okazuje się, że po prostu tutaj w tajemniczych okolicznościach dziewczyny giną, czyli no nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Później bardzo ważną sytuację, ja bym nawet nazwał, że w pewnym momencie punkt kulminacyjny, yy, gdzie jest yy, poniekąd wyjaśnione, w jakich okolicznościach, co się dzieje, że te postacie dziewczyny yy, zostają uznane za zaginione. Ale to dalej jest yy, po prostu w taki sposób zbudowane, że nie mamy nic podanego wprost. Dalej kluczymy, dalej szukamy odpowiedzi.
Wiesz, że nic nie wiesz. Tak jest.
Dokładnie. Wiem, że nic nie wiem. Dokładnie, na takiej zasadzie.
Dokładnie tak jest. Pisałem tobie przed nagraniem. Ja go, ja go przed tym, jak go opisywałem na, na Instagramie, to przeczytałem go dwa razy. Wtedy zrobiłem recenzję i teraz przed nagraniem przeczytałem go jeszcze dwa razy, czyli przeczytałem go łącznie cztery razy. To jest pierwszy komiks, który ja, w życiu moim, który ja tyle razy przeczytałem, nawet swoich ulubionych tytułów tyle razy nie czytałem. I wiesz co, ja się w pewnym momencie zacząłem zastanawiać, czy, czy to jest tak naprawdę ważne, w sensie wiesz, czy, czy ta fabuła, czy ona nie jest tylko tak naprawdę pretekstem do, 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 do zabawy, do, do, wiesz, do wychwytywania tych, tych, tych nawiązań, tej, tej intertekstualności, którą, którą autor zawarł w środku, pozachwycania się grafikami. Po prostu w pewnym momencie fabuła u mnie zeszła na totalnie drugi albo trzeci plan, a bardziej miałem fan po prostu, wiesz, z szukania, z szukania takich smaczków tutaj na tych, w, ty, w, ty, w tym albumie. To mnie w pewnym momencie bardziej kręciło niż, niż sama, niż sama treść, co się w sumie rzadko zdarza, bo ja zawsze powtarzam, że kurczę, fabuła jest jednak najważniejsza, przynajmniej w moim przypadku. A tutaj się trochę ten komiks wyłamał, bo, bo uważam go za całkiem fajną sprawę, całkiem fajny komiks, co prawda no Wiesz, nie będzie moim ulubionym komiksem, umówmy się, ale, ale na pewno będę go długo pamiętał, tak?
Mhm. Natomiast ja uważam, że ten komiks jest dosyć cennym komiksem, właśnie z uwagi na to, że on przełamuje pewne konwencje. Mamy tutaj do czynienia bardziej, w moim przekonaniu, z zastosowaniem surrealizmu. Rozmywa się jedna warstwa fabularna z, powiedzmy, z nałożoną na to, powiedzmy, jakąś inną, innym wątkiem. I my, czytelnicy, odbiorcy, jesteśmy tutaj zupełnie pogubieni. Jak to w surrealizmie? No tutaj mamy do czynienia z czymś, co albo może być snem, albo może być czymś na, na modłę jakiegoś, jakiejś mary. Bo dla mnie, pomimo tego, co powiedziałeś, że autor wybrał sobie jeszcze w poprzednim komiksie to, że postacie są pozbawione twarzy, ale mało mnie interesuje inny komiks, mnie interesuje tutaj, dlaczego jest w taki sposób to zrobione. Ponieważ pozbawienie twarzy powoduje, że możemy mieć do czynienia właśnie z, z czymś związanym właśnie ze snem. Dla mnie to jest jakby sen, tak? A we śnie wszystko jest możliwe.
Dokładnie. Tak jak mówisz. Zwróć uwagę na stronę jedenastą i to też fajnie widać. Zobacz, jest, jest dolny kadr, ten dolny kadr i prawy górny narożnik. To jest, według mnie to jest Edgar Allan Poe, chociaż mogę się mylić, aczkolwiek wydaje mi się, że tak, bo z, znowu po lewej stronie jest, jest zawieszony plakat na biurku The Raven.
A jest. Mhm. Tak.
Kruk, czyli to jest automatycznie, wiesz, wiąże się z Edgarem też. Klimat gotycki jest tutaj, wiesz, bardzo, bardzo widoczny.
Zwróć też uwagę na to, że tutaj bohaterkami są wyłącznie kobiety, są dziewczyny. Nie ma, nie ma żadnego mężczyzny.
Tak.
Ja też myślę, że to można odczytywać sytuację mającą tam miejsce z tymi dziewczynami też jako formę przechodzenia z jednego etapu życia czy okresu, powiedzmy, dziecka, dziewczę, dziewczyny do kobiety. I też mamy tutaj pewien taki element, o którym nie chcę za bardzo mówić, nie chcę go zdradzać. Ale tutaj są też pewne etapy, ja tak to widzę, gdzie można trochę otrzeć się o psychoanalizę,
Tak.
tak, umysłu, czy, czy po prostu osoby przechodzącej z jednego etapu rozwojowego na drugi. I coś takiego, właśnie ja też nie mówię bez przyczyny, zauważyłem i od razu mi się to skojarzyło z Mulholland Drive. Mulholland Drive Davida Lyncha. Od razu mi się to skojarzyło. W ogóle David Lynch, on jest mistrzem surrealizmu i budowania w taki sposób narracji w swoich filmach, że odbiorca jest totalnie zagubiony. I tutaj nie można od razu po jednym obejrzeniu filmu jednoznacznie stwierdzić, o czym on jest.
Y, I tak samo z tym komiksem. Nie da się jednoznacznie powiedzieć, praktycznie w ogóle się nie da powiedzieć, y, po, po pierwszym czytaniu, o czym ten komiks jest. I to jest siła właśnie tego typu dzieł.
Tak.
One są symboliczne, one mają powodować takie rozterki i, mm, i to, że człowiek jest skonfundowany. Ja się czułem skonfundowany.
Dokładnie. Ja się czułem bardzo podobnie, nawet tego słowa użyłem, e, jak wpisałem recenzję swoją. E, także zgadzamy się tutaj. Wiesz co, e, do mnie docierały, docierała ta, e, pewne takie, wiesz, tropy interpretacyjne tego komiksu. Tam życie w, wiesz, w dusznym mieście, e, chęć zmiany, wiesz, poszukiwanie przyjaźni, e, samotność też.
Odkrywanie swojej tożsamości, odkrywanie swojej tożsamości, cielesności, y, i, y, s-, mm, akceptacja siebie.
Tak, dokładnie. Zauważyłeś, jaki ten komiks jest? Tak, a zauważyłeś też, jaki ten komiks jest, em, jest, e, w pewnych momentach, em, taki, mm, sensualny, on jest taki zmysłowy w pewnych momentach, wiesz, poprzez ułożenie ciała, poprzez ułożenie nóg, gdzieś ramionczko lekko opada, wiesz, to nie jest wszystko takie nachalne, to jest wszystko bardzo ładnie, ła-, bardzo ładnie podane, E, no i no ma coś ten komiks w sobie, nie powiem, że nie.
Tak. W sumie ja byłem trochę zaskoczony tym, że to tworzy mężczyzna, ten komiks. Dla mnie to jest idealny materiał, e, jakby wyszedł z, z umysłu, z, z pióra, e, kobiety. I to świadczy też o, mm, wielkiej wrażliwości, e, Gonzaleza, moim zdaniem.
Tak, e, bardzo do-, dobre spostrzeżenie o tym, e, e, o tym, że faktycznie, e, to, jak, jak on jest pisany, rysowany, jak jest, jak jest, są, wiesz, odwzorowane kobiety tutaj, e, faktycznie może, może sugerować, e, no, płeć piękną, tak, za piórem.
Tak. Reasumując, powtórzę znowu te swoje słowa z początku naszego materiału. Jest to komiks bardzo specyficzny, który wymaga od czytelnika wielkiego skupienia i nie każdy czytelnik się w tym komiksie odnajdzie. I ja wiem, bo już słyszałem różne opinie na ten temat, na temat tego komiksu, że on, on jest, no, o nicości, o niczym i że, że on może jest takim przerostem formy nad treścią. Natomiast ja jestem właśnie odbiorcą takich komiksów. Jak przed chwilą pokazałem Mulholland Drive, ja uwielbiam Davida Lyncha, ponieważ mam też i Miasteczko Twin Peaks, Dzikość Serca. Ja jestem targetem, y, surrealizmu i tego takiego typu, y, opowiadania. Ja lubię się zastanawiać nad tym, co jest w tym komiksie takiego, te drugie, trzecie, czwarte dno. Ja lubię, potocznego użyję słowa, rozkminiać.
Ja powiem tobie, że w, Fabularnie on nie do końca mi, mi podchodzi, aczkolwiek e, jeśli chodzi o ten jeden konkretny tytuł, to e, wiesz, zostałem tak zaczarowany przez to, jak on został zrobiony, że w tym momencie jakby ważniejsze jest dla mnie, jak coś jest zrobione, niż to, co dane dzieło mówi, tak? Także ja tutaj bardziej w tą stronę i wiem o tym, że na pewno, na pewno długo go nie zapomnę albo nigdy go nie zapomnę i na bank zostaje na półce, bo no, jest bardzo, bardzo ciekawy.
Tak, jest symboliczny, jest metaforyczny, jest trudny. To trzeba zaznaczyć.
Tak.
Jest trudny.
Bardzo lubię intertekstualność w, ko- w komiksach i w książkach. Bardzo lubię nawiązania do innych dzieł. Tutaj w Nocnym Krzyku jest po prostu bardzo dużo nawiązań do popkultury, do literatury i no, propsy.
Dokładnie. Jeżeli lubicie to, to jest komiks prawdopodobnie dla was. Jeżeli nie przepadacie za czymś takim, co my tutaj powiedzieliśmy, yy, prawdopodobnie nie jest dla was. Prawdopodobnie, bo któż to wie. Dziękuję Ci, Mateuszu, za znalezienie czasu i za ciekawą rozmowę o komiksie Nocny Krzyk i widzimy się następnym razem. Cześć!
Dzięki, hej.
Dobra, i na koniec podam właśnie to życzenie, które Teresa wypowiada. Zobaczmy, jakie ono jest. Więc chcę, żebyś to wszystko skasowała do ostatniego głąba.